Teren, na którym obecnie leży Wiedeń, był zamieszkany już w czasach prehistorycznych, a w okresie starożytnym był częścią Rzymu. W średniowieczu był ważnym ośrodkiem handlowym i politycznym. Stał się stolicą Habsburgów w 1440 roku i pozostał nią przez wieki. W 1529 i 1683 był oblężony przez Imperium Osmańskie, ale obie próby zdobycia miasta zostały odparte. W XVIII wieku przeżył okres wielkiego rozkwitu podczas panowania Marii Teresy i jej syna, cesarza Józefa II. W tym czasie Wiedeń był jednym z najważniejszych ośrodków kulturowych i artystycznych w Europie. W 1806 roku, po upadku Świętego Cesarstwa Rzymskiego, stał się stolicą Austro-Węgier. XX wiek to upadek Austro-Węgier po I wojnie światowej, okupacja przez nazistów w latach 30. i 40. oraz podział miasta po II wojnie światowej, kiedy to stał się częścią tzw. Żelaznej Kurtyny. Po zakończeniu zimnej wojny Wiedeń odzyskał swoją rolę jako miasto mające wpływ na kulturę, politykę i ekonomię. Stał się jednym z najważniejszych ośrodków dyplomatycznych, siedzibą wielu międzynarodowych organizacji, takich jak ONZ i OPEC, oraz znaczącym centrum turystycznym. Plac Szczepana to jedno z najważniejszych i najbardziej znanych miejsc w Wiedniu. Jest położony w samym sercu Starego Miasta, w pobliżu katedry Świętego Szczepana. Pełni on funkcję centralnego punktu komunikacyjnego, handlowego i turystycznego. Otoczony jest przez piękne, zabytkowe kamienice, butiki, kawiarnie i restauracje, tworząc niepowtarzalny klimat. Głównym punktem placu jest imponująca katedra Świętego Szczepana. To gotycka świątynia z charakterystyczną wieżą, która dominuje nad panoramą miasta. Katedra ta jest jednym z najważniejszych zabytków Wiednia i ważnym miejscem kultu religijnego, a także popularną atrakcją turystyczną. Plac Szczepana jest również miejscem, gdzie można zaczerpnąć trochę kultury, uczestnicząc w ulicznych występach artystycznych.
słuchając muzyki ulicznej lub obserwując przechadzających się ludzi. To także doskonałe miejsce na zatrzymanie się na kawę i delektowanie się atmosferą Starego Miasta. Opera Wiedeńska to jedna z najważniejszych i najbardziej renomowanych oper na świecie. Znajduje się w samym sercu Wiednia, w okazałym budynku w stylu neorenesansowym, który został otwarty w 1869 roku. Jest nie tylko jednym z najważniejszych ośrodków operowych, ale również symbolem bogatej tradycji muzycznej Wiednia. Od swojego otwarcia scena ta była miejscem, gdzie występowali wybitni artyści, a jej repertuar obejmuje dzieła zarówno klasyki operowej, jak i nowoczesne produkcje. Café Sacher to jedno z najbardziej kultowych miejsc w Wiedniu, słynące z niezwykłej atmosfery i pysznych deserów. Znajduje się w luksusowym hotelu Sacher przy słynnej ulicy Kärntnerstrasse. To miejsce ma długą historię sięgającą XIX wieku, kiedy to Franz Sacher, kucharz dworski, stworzył oryginalny przepis na Sacher Torte, słynny austriacki tort czekoladowy. Pałac Albertina to jeden z najbardziej znanych zabytków architektonicznych w Austrii. Jest to imponujący, neoklasyczny pałac, który obecnie pełni funkcję muzeum. Znajduje się w nim jedna z największych i najbardziej znaczących kolekcji grafik na świecie. To ponad milion rysunków i drzeworytów, w tym prace takich mistrzów jak Albrecht Dürer, Rembrandt, Michał Anioł czy Leonardo da Vinci.
Historia Schönbrunn jest stosunkowo krótka. W drugiej połowie XVI wieku posiadłość zakupił Maksymilian II z przeznaczeniem na pałacyk łowiecki. Dopiero 100 lat później Leopold I zlecił zaprojektowanie letniego pałacu. Dzisiejszy kształt budowli nadał nadworny budowniczy Marii Teresy Nikolaus Pacassi w drugiej połowie XVIII wieku. Za czasów panowania cesarzowej Schönbrunn stał się nie tylko ośrodkiem życia dworskiego, ale ulubionym mieszkaniem niezwykle licznej rodziny cesarskiej. W apartamentach na piętrze cesarzowa miała swoją sypialnię, gdzie przyszło na świat jej 16 dzieci. Po śmierci cesarzowej Schönbrunn ucichł na ponad pół wieku, by ożyć powtórnie za panowania Franciszka Józefa, który tutaj przyszedł na świat i tutaj także zmarł. Po abdykacji ostatniego z Habsburgów Schönbrunn przeszedł na własność państwa. Podczas II wojny światowej pałac został częściowo zniszczony. Był również siedzibą sztabów brytyjskiego i sowieckiego. Jest to ozdobna budowla wznosząca się na wzgórzu na zachodnim krańcu ogrodów pałacowych. Glorietta została zbudowana w drugiej połowie XVIII wieku na zlecenie Marii Teresy i Józefa II. Ma formę łuku triumfalnego z trzema łukowymi przejściami i jest zdobiona rzeźbami i reliefami. Zbudowano ją z białego kamienia. Z okien na najwyższym piętrze roztacza się imponujący widok na kompleks pałacowy oraz na wiedeńskie doliny.
Hofburg stanowi zlepek budowli z różnych epok, ukrytych w większości za jednolitymi barokowymi fasadami z czasów Marii Teresy. W odróżnieniu od innych europejskich rezydencji monarszych, Hofburg jest integralną częścią Wiednia. Przez środek kompleksu przebiega trakt komunikacyjny, a liczne dziedzińce są ogólnie dostępne przez całą dobę. Najstarsze budynki w obrębie Pałacu Cesarskiego zostały według najnowszych badań wzniesione w XIII wieku przez rezydującego tutaj króla czeskiego Przemysława Ottokara II. Parę lat później jego miejsce zajął siłą pierwszy z Habsburgów, Rudolf I. Hofburg był rodową siedzibą dynastii do momentu jej upadku w 1918 roku.
Deze della chiesa di San Pietro.
To is deze achterste zaal, die afgebakken zijn.
To symbol Wiednia. Świątynia przetrwała cudem liczne burze dziejowe, od tureckich ostrzałów po amerykańskie i sowieckie bombardowania. Dzieje świątyni sięgają XII wieku. Za czasów Przemysława Otokara II wzniesiono najstarsze romańskie partie murów, z których do dziś zachował się portal główny oraz wieże pogańskie po jego obu stronach. Książę Rudolf IV Habsburg w 1359 roku położył kamień węgielny pod rozbudowę kościoła w trzynawową świątynię gotycką. W 1433 roku ukończono najwyższą wieżę południową, zwaną pieszczotliwie Steffl. W następnym stuleciu niedokończoną z powodu wojen i reformacji wieżę północną nakryto renesansowym hełmem. W tym mniej więcej czasie za panowania węgierskiego króla Macieja Korwina dach świątyni pokryto barwną dachówką. Odnowiona po wojnie przedstawia m.in. dwugłowego orła Habsburgów. W niepozornym kościele kapucynów znajduje się jeden z najważniejszych zabytków Wiednia, krypta cesarska, w której spoczywają prawie wszyscy Habsburgowie, począwszy od cesarza Macieja z małżonką, chowani tu od 1633 roku. W 10 podziemnych pomieszczeniach znajduje się 139 sarkofagów.
Najokazalszy grobowiec w formie rokokowego łoża pełnego ozdób i symboli należy do Marii Teresy i jej małżonka. Ich syn Józef II, rzecznik racjonalizmu i surowości, spoczywa w prostej trumnie. Ostatnim cesarzem pogrzebanym w krypcie był Franciszek Józef. Ostatnim pogrzebem był uroczysty pochówek cesarzowej Zyty w 1989 roku. Jej mąż, ostatni cesarz Karol I, spoczywa na Maderze, gdzie zmarł na wygnaniu. Belweder to najpiękniejszy kompleks pałacowy Wiednia i jeden z najwybitniejszych przykładów architektury barokowej na świecie. Dwa piękne barokowe pałace ustawione są naprzeciw siebie na dwóch krańcach rozległej skarpy przekształconej w park francuski. Są dziełem sławnego Lukasa von Hildebranda, jednego z największych austriackich architektów doby baroku. Wzniósł je na zamówienie innej gwiazdy swoich czasów, genialnego dowódcy cesarskiej armii, księcia Eugeniusza Sabaudzkiego.
Górny Belweder, dwupiętrowy pałac, służył wyłącznie celom reprezentacyjnym. Hildebrand zaprojektował budowlę z iście królewskim rozmachem, przykrywając ją dachem wzbudzającym skojarzenie z tureckimi namiotami pod Wiedniem. Wnętrza Górnego Belwederu swoim przepychem i kunsztownością stiukowych zdobień nie ustępują prywatnej rezydencji księcia. W XVIII wieku Habsburgowie zakupili pałac z przeznaczeniem na galerię sztuki, którą mieści on również obecnie. W ozdobnych wnętrzach Górnego Belwederu zgromadzono dzieła malarstwa z okresu ostatnich dwóch stuleci. Wiedeński Biedermeier, francuski impresjonizm, malarstwo austriackie z przełomu wieków do połowy XX wieku. Absolutnym hitem kolekcji jest zbiór złocistych dekoracyjnych obrazów Gustawa Klimta ze słynną Judytą i skrzącym się pocałunkiem. To jednopiętrowy, lekki pałac ogrodowy, ukończony w 1716 roku, przeznaczony był głównie do osobistego użytku księcia. W dobrze zachowanych, wspaniałych wnętrzach, ozdobionych marmurami, stiukami i freskami, urządzono muzeum baroku. Pałacowa oranżeria, przemieniona na stajnię przez Marię Teresę, mieści kolekcję sztuki średniowiecznej.
Kahlenberg zapisał się w historii chrześcijańskiej Europy. 11 września 1683 na wzgórzu stanęły sprzymierzone wojska chrześcijańskie, które następnego dnia miały uderzyć na armię turecką Kara Mustafy, od wielu dni oblegającą Wiedeń. Turcy nie mogli spodziewać się natarcia od tej strony, jako że od Kahlenbergu oddzielały ich tereny bagienne. Dowództwo w decydującym starciu powierzono królowi polskiemu Janowi III Sobieskiemu, który już wcześniej zasłynął jako pogromca Turków. Pamiętnego 12 września nad ranem król polski wysłuchał mszy w ruinach kościoła Kamedułów, a następnie na czele 20-tysięcznej jazdy z imieniem Boga i Maryi na ustach ruszył na Turków. Turcy byli tak przerażeni, gdyż nie spodziewali się ataku z tej strony, a widok skrzydlatych rycerzy działał na nich magicznie. Po zaciekłej bitwie ponieśli sromotną klęskę, uciekali w popłochu, porzucając broń, sztandary, namioty i wszelkie sprzęty, które trafiły jako łup do rąk zwycięzców. Najstarszy, największy i najbogatszy klasztor w kraju ma dla Austriaków szczególne znaczenie, gdyż został założony przez Leopolda III z Babenbergów, który w XV wieku został świętym patronem Austrii. Legenda powiada, że klasztor powstał w miejscu, gdzie margrabia Leopold odnalazł welon ślubny swej małżonki, porwany przez wiatr w dniu ich wesela przed 9 laty. Nieuszkodzony zawisł na kształt baldachimu nad zaroślami, świecąc nieziemskim blaskiem, w którym Leopold ujrzał postać Maryi z dzieciątkiem. Leopold obiecał żonie, że postawi klasztor tam, gdzie odnajdzie welon. Obietnicy dotrzymał. To wielka romańska bazylika z początku XII wieku. Świątynia poddawana była tylokrotnym przeróbkom, że dzisiaj stanowi monumentalną hybrydę stylistyczną z romańskimi murami, gotyckimi detalami, neogotyckimi wieżami i barokowym wystrojem wnętrza. W środku przyciągają wzrok wspaniałe dekoracje stiukowe wykonane przez mistrzów włoskich w połowie XVII wieku. Na uwagę zasługują wspaniałe barokowe organy, na których grywał z upodobaniem kompozytor Anton Bruckner. Współcześnie w kościele często odbywają się prestiżowe koncerty organowe.
Monumentalne barokowe wschodnie skrzydło opactwa powstało w XVII wieku jako część gigantycznego założenia architektonicznego. W klasztorze znajduje się także muzeum ze zbiorami rzeźb gotyckich i barokowych oraz galeria malarstwa. Kończymy pobyt w pięknym Wiedniu i wracamy do równie pięknego Tarnobrzega, do którego zapraszamy serdecznie.
Potem uczyły się lewego pasa.